Cześć, opony bieżnikowane, opinia użytkownika. Zapraszam do oglądania. Witam. Tak jak na wstępie, opony bieżnikowane, które kupiłem w zeszłym roku w lipcu. Mija prawie rok, dokładnie 10 miesięcy od zakupu, od założenia. Przejechałem na nich 10 tysięcy kilometrów. I co? I jako użytkownik na tym etapie do dnia dzisiejszego jestem zadowolony z zakupu tych opon. Nic się z nimi nie dzieje. Od samego początku, czyli od zakładania wulkanizacji, nie trzeba było stosować mnóstwa ciężarków. Wyważyły się bardzo dobrze i bezproblemowo. Co więcej, nie było odczuwalne żadne bicie na kierownicy czy gdziekolwiek. Tak więc nalewki wykonane solidnie. No, co mogę powiedzieć? No, mój zakup był przemyślany. No, pewne ryzyko było, szukałem różnych opinii i tak dalej na temat takich opon, no i zaryzykowałem, kupiłem, no i cóż, użytkuję do dnia dzisiejszego i do dnia dzisiejszego na razie nic się nie dzieje. Dlatego jestem z nich zadowolony, bo mówię, no mój zakup kosztował 460 zł za wszystkie cztery opony i no, do dzisiaj nie ma żadnych problemów. No, przez 10 miesięcy nie było żadnych problemów. Jakie są pozytywy i jakie są negatywy takich opon? Jeśli chodzi o pozytywy, to niewątpliwym pozytywem jest cena zakupu. No i w sumie z takich większych pozytywów to by było na tyle. Jeśli chodzi o kolejny pozytyw, to wyższy bieżnik niż w oponach nowych. W oponach lanych ten bieżnik mamy powyżej 8 mm, w oponach nowych 7 mm, ale z drugiej strony jest negatyw, bo ten bieżnik szybciej w lanych oponach się zużywa.
Co więcej, no z pozytywów to jeszcze jest coś takiego, co nie dotyczy bezpośrednio kierowcy, więc to jeśli chodzi tak o ochronę środowiska, no to większym pozytywem jest wyprodukowanie opony bieżnikowanej, czyli niejako odtworzenie tej opony. Z pozytywów tylko tyle. Przejdźmy do negatywów. Jeśli chodzi o wady takich opon, to niewątpliwie są głośniejsze takie opony niż nowe. Nawet Chińczyki. Jeździłem na Chińczykach jakiś czas i czuć było różnicę, jak się przesiadłem na bieżniki. Kolejnym negatywem jest ryzyko, które podejmujemy. Podejmujemy ryzyko związane z bezpieczeństwem. Na pewno jest większe prawdopodobieństwo tego, że taka opona ulegnie uszkodzeniu, aniżeli nowa opona. To jest kolejna wada. Kolejną wadą jest to, że tak naprawdę nie wiemy, co kupujemy. Bo kupujemy niby cztery opony tak samo odlane, z takim samym bieżnikiem, ale z drugiej strony nie wiemy tak naprawdę, jakie opony kupiliśmy, jak one wyglądały przed nalaniem, jakiego są producenta, jaka jest konstrukcja tych opon i tak dalej, i tak dalej. Tracą przyczepność na mokrej nawierzchni. To jest kolejna wada. Szkoda właśnie, że nie pada teraz deszcz, bym Wam zaprezentował, pewnie by się udało, jak tracą przyczepność przy przyspieszaniu nawet. Przednie koła napędowe tracą przyczepność. W czasie jazdy, nie mówię przy ruszaniu z miejsca, ale w czasie jazdy nawet potrafią stracić przyczepność. Kolejną wadą jest dłuższa droga hamowania. Może nie jest to jakoś tam specjalnie odczuwalne, ale ta droga hamowania jest dłuższa. Także trochę tych wad mają. No mówię, mimo wszystko, mimo tych wad, ja świadomie zdecydowałem się na zakup takich opon i wiedziałem, że to nie będzie pierwsza klasa, no ale mówię, no ja jeżdżę w ciągu roku jakieś 12 tysięcy kilometrów robię w ciągu roku I świadomie kupiłem takie opony, nie mając zbytnio środków, żeby przeznaczyć na nowe opony, ale wcześniej kupowałem nowe opony i robiłem to w taki sposób, że kupowałem dwie sztuki na oś napędową, a powiedzmy po jednym sezonie dokupywałem kolejne dwie sztuki, znowu na oś napędową, a te z osi napędowej jednosezonowe przekładałem na tylną oś. Więc to no, każdy sobie radzi jak może. Natomiast w zeszłym roku zdecydowałem się na zakup 4 opon bieżnikowanych, na których jeżdżę, wielosezonowych. Właśnie między innymi tak długo zwlekałem z nagraniem tego filmu, z nagraniem tej opinii o tych oponach bieżnikowanych, między innymi dlatego, że chciałem je przetestować jakby w każdych warunkach. No niestety w tym roku zimy w moim regionie nie było, więc nie dane mi było sprawdzić, jak te opony zachowują się, no zimą, w czasie większych mrozów, na śniegu i tak dalej. Niemniej jednak na suchej nawierzchni zachowują się całkiem nieźle. Na mokrej nawierzchni, tak jak mówiłem, tracą przyczepność i to jest bardzo odczuwalne. To przeszkadza wręcz, ale reasumując wszystkie plusy i minusy, ja jestem zadowolony z tego zakupu i z czystym sumieniem mogę polecić taki zakup osobom, które się wahają. Nie wiem, jaki jest współczynnik tych opon, które ulegają właśnie jakiemuś uszkodzeniu. No ale mi się udało i na razie z tymi oponami nic się nie dzieje. Naprawdę, opinie są bardzo zróżnicowane i kwestią tego, czy ktoś kupi takie opony, czy nie, no to jest decyzja każdego z nas i nikt nikomu nie wmusi, czy ma takie opony kupić, czy nie. Gdyby nikt nie kupował takich opon, one by znikły z rynku. Na pewno ta technologia, która pozwala na produkowanie takich opon lanych, cały czas idzie do przodu, tak jak wszystko, więc na pewno nie możemy porównywać tych opon bieżnikowanych, aktualnie produkowanych z tymi oponami, które były produkowane no, kilka lat temu.
Każda opona bieżnikowana po procesie produkcyjnym przechodzi szereg testów, które pozwalają na dopuszczenie takiej opony do użytkowania. Reasumując wszystkie pozytywy, wszystkie zalety tych opon. Niska cena zakupu, ochrona środowiska i głębszy bieżnik niż przy oponach nowych. To są pozytywy. Jeśli chodzi o wady, szybciej zużywający się bieżnik, dłuższa droga hamowania, niska przyczepność na mokrej nawierzchni, głośniejsza praca, słychać te opony podczas jazdy, aczkolwiek mi ten dźwięk nie przeszkadza w zupełności, ale na pewno będą osoby, którym będzie przeszkadzał. Co więcej, ryzyko niebezpieczeństwa uszkodzenia takiej opony to jest największa wada. No i tyle, myślę, że wszystko. Pamiętajcie, że decyzja takiego zakupu musi być w pełni przemyślana. Nie wiem, czy wszystko powiedziałem, bo tak generalnie poza kamerą jakoś łatwiej wyraża się te opinie, a podczas nagrania no to chce się powiedzieć wszystko, ale nie zawsze właśnie to wychodzi. I czasami się zapomni o czymś powiedzieć, najwyżej później coś dogram. Aha. Po 10 miesiącach użytkowania mój bieżnik wygląda tak, że z przodu mam między 6,9 a 7,3 mm i z tyłu podobnie, między 7 a 7,5, więc minimalnie większe zużycie jest z przodu. No, myślałem, że będzie większa różnica, ale generalnie mam około tam 7 z małym haczykiem, 7 mm z małym haczykiem jeszcze bieżnika, więc myślę, że spokojnie na 2-3 sezony wystarczą. Także teraz już chyba wszystko. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć.